Siemaneczko, z tej strony misssims, a na waszych ekranach wyzwanie Sulani. Słuchajcie, ja już sobie od rana jestem tutaj z simami i sprzątam plażę i wydaje mi się, że idzie nam to dobrze, bo wody wedle mnie robią się bardziej niebieskie. Nie wiem, czy wy też to zauważacie, czy ja tylko po prostu pragnę to widzieć, bo jestem już tym wycieńczona. Powiem wam też szczerze, że w nocy robiliśmy wszystko, żeby tutaj zrealizować pragnienie właśnie naszej Emily i robiliśmy na grillu i wybuchł u nas pożar tylko skromne sześć razy. Naprawdę, tylko sześć razy na pięć dań. Także no dramat. Zrealizowałam również to, że znajdź ukryty skarb. Po prostu szukaliśmy śmieci na plaży i znaleźliśmy palce Sulani i zwiedzaliśmy jaskinię na plaży. Jeżeli chodzi o Patryka, on cały czas się zatrzymał tutaj na tym właśnie przygotuj jedzenie na palenisku, bo po prostu szlak mnie trafiał z tym samozapalającym się grillem. Coś jest po prostu mocno nie tak. Od rana jesteśmy, pędzimy tutaj mewy, przestraszamy ludzi, którzy łamią prawo, no ale to nic, jak widzimy, moi drodzy, nie zmienia. Czy ty robisz jakąś zakazaną rzecz? Chyba nie robisz. Słuchajcie, dzisiaj jest Dzień Miłości, na pewno spędzimy go miło. Postanawiamy sobie, że do trzynastej będziemy tutaj dalej pędzili mewy i pilnowali tego miejsca, a potem podróżujemy do baru, gdzie będziemy dzisiaj sobie chillowali razem romantycznie, żeby troszeczkę tego czasu jednak nasi simowie spędzali więcej razem. Nie widzę tutaj nic, o tutaj ktoś sam przegonił te mewy, także no nie wiem, powiem wam szczerze, że jutro jest czternasty dzień na Sulani. Teoretycznie moglibyśmy wyspę opuszczać, ale wam powiem, ja wiem, że to nie jest założenie, że nie musimy odnaleźć tych żółwi, sprowadzić ich z powrotem, ale no nie wyobrażam sobie się poddać i cały czas jeszcze tutaj pomiędzy nagrywkami wchodzę w Simsy i ganiam te mewy, sprzątam, pilnuję, no ale na razie efektów nie widać. Ja i Lilith powinniśmy się zaprzyjaźnić. Zaprzyjaźnijcie się jak najbardziej. Im więcej zaprzyjaźnionych simów, tym lepiej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czy któryś z was robi jakieś wykroczenie? Chyba nie, także nie rozmawiaj z nimi, bo szkoda na to czasu. No, cały czas czekamy tutaj na kogoś, kto może łamie prawo, żeby go zganić, albo na kogoś, z kim moglibyśmy, wiecie, razem pracować nad tutaj gonieniem mew i w ogóle. No ale no nikt nie chce się zaangażować i te mewy cały czas powracają, także chyba jeszcze dość długa droga przed nami, ale no chciałabym, żeby żółwie wróciły. Nie wiem, w pewnym momencie pewnie na pewno się poddam, bo nie sądzę, żeby mi się chciało tutaj non-stop na tym Sulani przychodzić i gonić mewy, bo to jest naprawdę nudne. Ja wam powiem, że o, cały czas tutaj o, skaczę między jednym simem, drugim simem, czekam aż ktoś to, e, aż przylecą, żeby je przepędzić i od nowa, i od nowa, i powiem wam, że naprawdę jest to irytujące i szkoda mi trochę na to życia jest. Dobra, trzynasta trzydzieści, jedziemy, przestraszamy ostatni raz mewy, zobaczymy, czy koło Emily jakaś usiadły, Na razie nie, także bierzemy się tutaj za podróżowanie, łapiemy wodny skuter i lecimy do baru. Chciałabym, żeby dzisiaj po prostu taki ten dzień miłości był dla nich naprawdę pełen miłości. Zamówimy sobie drinki, potańczymy sobie, a razem wywalimy się na plaży. Poczekajcie, piaskowy bar, proszę bardzo. Swoją drogą jest to ostatnia publiczna parcela, którą musimy odwiedzić, żeby zaliczyć wyzwanie Sulani. I uwaga, dotarliśmy. Ja myślę, żebyś na dzień dobry, Patryku, mógł naszej Emily skraść. O, wyznaj nieprzemijającą miłość, oczywiście. Wręcz prezent związany ze świętem. Chyba nie mamy kwiatka, bo chciałabym, żebyś jej kwiaty podarował. Ale zobaczcie, mamy mnóstwo innych rzeczy oprócz jakiegoś kwiata, także może gdzieś za chwilę uda nam się kupić. Poczekajcie, szybka, e, szybkie zamówienie spróbujemy zrobić, tylko wiecie co, no umówiliśmy się, że tutaj tych telefonów praktycznie nie ma, także nie ma co oszukiwać. Okaż czułość, może rzucaj konfetti z okazji Dnia Miłości. Umówmy się, że jest to konfetti ekologiczne, przykładowo wycięte z liści i z kwiatów, żeby tutaj wyspy oczywiście nie zaśmiecać. Zobaczcie, czy oni nie są cudni. Widać od razu, że dwójka tych simów po prostu za sobą mega przepada, gdzie te konfetti wystrzeliło. Chyba mu się coś nie udało, ale Emily się tym nie przejmuje, tylko się cieszy. E, słuchajcie, ja się tylko jeszcze zdążę rozejrzeć, czy tutaj przypadkiem nie odbywają się jakieś festiwale, bo wiecie, że one się lubią pojawiać znikąd. Wiem też, że gdzieś któregoś dnia powinien być festiwal na to, kto złowi większą rybę. O, tutaj obok tutaj się to rozbija. Na razie tego nie widzimy. Spędzimy dzisiaj tutaj cały dzień, więc może uda nam się to po prostu zauważyć. Ale no przyznajcie mi, no woda jest bardziej niebieska. No chyba mi się to nie wydaje. Chociaż już sama sobie nie ufam, naprawdę. E, słuchajcie, zobaczymy, jak prezentuje się bar na wyspie. E, postawimy na razie wszystkie ściany, żeby zobaczyć go w pełnej okazałości. I uwaga, uwaga, wygląda następująco. No uważam, że uroczo. E, wejdziemy sobie oczywiście do środka, zamówimy sobie drinka. No mało jest tutaj miejsca i wszystkiego, ale wydaje mi się, że wystarczy. Także chodź, zamów sobie drinka, e, weźmy sobie dla grupy, oczywiście dla ciebie i dla twojego męża. I zamówimy sobie, czy tutaj w końcu jest, uda nam się wypić takiego w prawdziwym kokosie, o którym marzyłam w zeszłym odcinku. Także cieszę się bardzo, że się udało. Tutaj widzimy, simowie tańczą, ruszają bioderkami. Zrobię wam na chwilę trochę głośniej. Może będziecie mieli szansę usłyszeć muzykę. E, może, może mogę zrobić głośniej? Nie mogę, ale to nic. Najważniejsze, że i tak tutaj nasi simowie przyszli sobie po prostu usiąść, patrzą na siebie romantycznie. Patryk coś chyba pokazuje Emily w telefonie. E, trochę jak zwykle pozwólcie, że sobie ściszę, bo znowu nie słyszę swoich własnych myśli, a myślę, że wy i tak za dużo tego radia nie słyszycie. Tu mamy słoik na napiwki, ale nie możemy chyba dać napiwku, także dziwne. Liczę, że uda nam się teraz dostać piękne drinki. Halo, halo, panie barman, co się stało? No nie podał nam pan chyba, także jeszcze raz może zamówimy dla grupy. Coś tutaj poszło chyba nie tak. sto pięćdziesiąt simolonów. Nie wiem, czy skasujecie nam drugi raz, czy nie. Najwyżej i tak mamy dość pieniędzy, także nie ma się czym przejmować. Uwaga, uwaga, rozlewa, dolewa i czy teraz już w końcu nam poda drinki?
Podał, zobaczcie, jak one wyglądają. Naprawdę są w takim jakby kokosu, kokosie. Fantastycznie to wygląda. Napij się proszę, póki ci nikt nie weźmie, Emily. Zresztą chyba niby go pijesz, także super, fajnie. Potem spróbujemy oczywiście sobie tutaj troszeczkę potańczyć, jednak najpierw chciałabym, żeby się dopili, spróbowali coś nowego. Co my tutaj mamy? Mój ulubiony utwór, zobaczcie. Uratowana przez Sima, cieszy się, że żyje i że jest w pobliżu kogoś, kto uratował jej życie. E, podejrzewam, że jest to związane z tym pożarem, wiecie, także no naprawdę, tańcz do muzyki. No najpierw wypijcie drinka, bardzo cię proszę, i potem dopiero pójdziecie potańczyć. E, Zatańcz wolny taniec z mężem, zobaczymy, jak to będzie wszystko tutaj wyglądało. No jak widzimy, nie śpieszymy się, dajemy sobie czas, bierzemy sobie swoje drinki, dopijamy je. Najradośniejsza godzina dla skąpych simów, drinki po obniżonych, cen, obniżonych cenach dla wszystkich. Wiecie co, my tak na te pieniążki tutaj nie zwracamy uwagi, także zapłaciliśmy całość, niech ta miejscowa ludność troszkę sobie na nas zarobi. A gdzie wy tutaj idziecie aż? Ach, tutaj musieli dojść, żeby wypić i żeby tańczyć. Zobaczcie, z daleka od wszystkich, z widokiem na toaletę. No dobra, nie, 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 żartowałam. O, w ten sposób sobie to wykadrujmy, że sobie tańczą, patrząc sobie głęboko w oczy. Myślę, że są po prostu ze sobą bardzo, bardzo szczęśliwi. E, poczekajcie, jakie są założenia Dnia Miłości? Romantyczny nastrój. Myślę, że teraz ty też byś mogła coś do swojego męża romantycznego zrobić. E, pocałować go chociażby w policzek. Co my tutaj mamy jeszcze? Umów się na randkę. Wiecie co? Nie przemyślałam tego, bo właściwie e, lubi intymność, lubi. E, mogliśmy to zrobić tak, że tutaj byśmy przyjechali na randkę, ale jak widzicie, tego po prostu nie zrobiłam, także szkoda. Patrzę, czy tam już łowimy ryby na konkurs, bo bardzo bym chciała wziąć jeszcze w tym udział. Będziemy tutaj jeszcze codziennie przyjeżdżali, aż nam się może w końcu uda. Niestety dzisiaj nie odbywa się konkurs łowienia ryb, a szkoda, fajnie by było. Potem wróćcie proszę tutaj, moi drodzy simowie, do środka, bardzo was zapraszam, bo chciałabym, żebyście sobie po prostu potańczyli, już na tyle razem, nie w parze, co może postaramy się po prostu rozruszać tutaj wszystkich, co tutaj się dzieje. Nic, je, no co się stało tej pani, patrzcie. Jak ona przerażająco wygląda. Powiem wam, że to jest na pewno wina jakiegoś mojego modu, ale wygląda naprawdę strasznie. Tymczasem my kręcimy bioderkami. Właściwie bym chyba wolała, żeby się troszeczkę inaczej ubrała. Słuchajcie, ja wiem, że to, co ona ma na sobie na wyspie, to nie budzi zdziwienia, bo to jest normalne, że simowie tak wyglądają, ale dla mnie samej to po prostu... No zresztą zobaczcie, tutaj wszyscy są praktycznie w stanikach, także może faktycznie przesadzam. Syrena. Wezwij czyste niebo, ulewę w biurze z piorunami, bez przesady. Nic z tych rzeczy nie będziemy chcieli po prostu robić. Z jej pragnień życiowych pozostało nam uciąć sobie drzemkę na szezlongu lub materacu dmuchanym. Wydaje mi się, że tutaj do baru żaden niestety nie należy. Wszystkie jakie są, to są tutaj w przynależności do plaży i niestety nie możemy. Czy my te mewy też możemy? Możemy gonić. Ej, słuchajcie, lecimy dalej gonić mewy. E, zabawa zabawą, ale robota robotą. My tu chcemy tą plażę posprzątać jak najszybciej, także szybciutko lecimy przestraszyć to stado. Uwaga, uwaga, czy się tutaj Patrykowi uda dobiec? Patrzcie, podpina rolki i jedzie, także super, fantastycznie. Ruszył festiwal światła, no to to wiadomo, że to nie jest zupełnie w tych kierunkach, także nie ma co.
E, wspominaj wesele, potem co byśmy tutaj jeszcze mogli publicznie wyznaj miłość, troszeczkę spędźcie tego czasu razem. Myślę, że w barze też wam się podobało, wypiliśmy drinka, potańczyliśmy, także super. Liczyłam, szczerze mówiąc, że coś tutaj się no, otworzy, jakiś festiwal nowy, ale jak widzimy na razie słabo. Także chociaż w międzyczasie poobserwujmy sobie piękno wyspy Sulani, która jest naprawdę, no mi zapiera dech w piersiach po prostu jak została wykonana. Te góry, ten ocean, to wszystko, no rewelacja, dżungla też. Przepiękne czapki z głów ku twórcom, bo naprawdę udało im się to fajnie zrobić. To jak widzimy dalej chyba chcemy przybywać wśród mieszkańców. Możliwe, że naprawdę darzymy ich sympatią i nie chcemy za daleko od nich po prostu odchodzić, także super. Ale ich wygoniłam na chwilę, niech razem zrobią rzeźbę z piasku. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Wyjęli wiaderka, coś tutaj razem kombinują. Ciekawe, co im wyjdzie. Chciałabym już to zobaczyć. Mam nadzieję, że będzie z żółwikiem, bo są różne motywy, ale z żółwikiem chyba podoba mi się rzeźba najbardziej. No nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć. Troszeczkę sobie pozwolę przyspieszyć. E, mamy, zobaczcie, krasnala siedzącego w paszczy rekina. Wygląda to przerażająco. Lia uważa, że Patryk jest spoko, chce, żeby zostali najlepszymi przyjaciółmi. Nie, najlepszą naszą przyjaciółką jest nasza żona. Wybacz nam, Lia. Dziś babski wieczór, doskonała okazja, by urządzić sobie wieczorne spotkanie z przyjaciółkami, nie ryzykując, że się zbankrutuje. Słuchajcie, myślę więc, że mimo, że jest dzisiaj Dzień Miłości i inaczej sobie ten dzień wyobrażaliśmy, to Patryk podejdzie do naszej Emily, pogładzi ją po policzku, poczekajcie, poczekajcie, dajmy mu tutaj do niej podejść, do swojej żony, o, pogładzi ją po policzku i powie: kochanie, poczekam na ciebie w domu, baw się dobrze z twoimi koleżankami, e, zabaw się, e, zaszalej, kup sobie drinki jakie chcesz i niech to będzie wasza noc. I wiecie co, wydaje mi się, że właśnie z takim nastawieniem szybciutko choć przebierzemy cię, żebyś tak wyglądała jakoś bardziej imprezowo, stroje, zmień strój, poczekajcie, co my tutaj mamy takiego, e, może tutaj nawet ten strój, nigdy go chyba jeszcze nie mieliśmy ubrany. Pokaż, jak wyglądasz w pomarańczowym kolorze. Wydaje mi się fajnie, zobaczcie, ona się opaliła, to naprawdę wygląda rewelacyjnie. No i idziemy do baru. Ja bym chciała, żeby mężczyźni stąd poszli. Co wy tutaj robicie? Dzisiaj jest babski wieczór, proszę bardzo. Rozmawiaj o zainteresowaniach, zamów sobie drinka podczas babskiego wieczoru. Od razu drinki powinny być tańsze i de facto, zobaczcie, są. Myślę, że tobie ta lota kokolada zasmakowała i zamówisz sobie jeszcze jedną, proszę bardzo. I tutaj z dziewczynami do późna będziemy sobie dzisiaj się śmiały, żartowały, opowiadały dowcipy, ruszały bioderkami i w ogóle, w ogóle. Jak ty dzisiaj dziwnie wyglądasz, Lia, jak ty jesteś w jakimś takim stroju, możliwe, że jest po pracy, nie wiadomo tak naprawdę, czym ona się zajmuje. E, podziwiaj ją za odwagę, ty też chwileczkę z nią porozmawiamy. Potem e, może, proszę bardzo, rozmawiaj o smutku, bo widzisz, że coś ją gnębi. Potem ożywioną rozmowę, kto tutaj do nas przyszedł. Jeszcze znamy panią Kalama Losua, nie znamy, także jak najbardziej wykorzystamy okazję, żeby poznać. Babski wieczór jest od tego, zobaczcie, wszystkie kobiety tutaj się naprawdę schodzą. Pan by mógł stąd wyjść, bo tutaj pan aż dziwnie wygląda. E, przyszła też do nas Mele, z Mele też sobie porozmawiamy, poplotkujemy o sąsiadach.
Przyszła chyba też e, dzisiaj, zobaczcie. Wydaje mi się bardzo mocno, że to jest szamanka. Zaraz się... Nie, zobaczcie, no teraz się zbłaźniłam. Bo ostatnio jej nie poznałam, to teraz chciałam być hopsiu do przodu i się aż zbłaźniłam. To nie jest szamanka, ale de facto nie ma się co dziwić, że Patryk pojechał do domu, bo faktycznie bar zapełnia się kobietami, także tutaj nie czułby się komfortowo, a tak na spokojnie możemy sobie tutaj troszeczkę z dziewczynami porozmawiać. Coś mi się zbugowało, wypij swojego drinka, porozmawiaj sobie z Olianą, poproś o pozostanie powiernikiem. Słuchajcie, no poprosimy ją, to jest chyba tylko przyjazna interakcja, także nie powinno być to... O, patrzcie, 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 tutaj on, Alika dał swojej żonie różę, bo pamiętajmy, że oni są małżeństwem, też przez chwilę o tym zapomniałam. Wracając do tego, to nie powinno być jako romantyczne tutaj, także uważam, że jak najbardziej powinniśmy poprosić sobie o nowego powiernika, porozmawiać tutaj z każdym, z kim się tylko da, a potem właściwie mogłabym się postarać dołączyć wszystkie dziewczyny do grupy. Poczekaj, działanie, dodaj do grupy. Tutaj oczywiście Lilianę też dodamy sobie, Melę i potem pójdziemy razem, uderzymy na parkiety. Znamy tej, z tą panią? Nie, nie znamy się jeszcze z tą panią, ale poznaliśmy się chyba z Kalamą, także ją też sobie dodajemy do grupy i bardzo was teraz wszystkie proszę, żebyśmy tutaj poszalały. Włączymy wiatrak, bo aż się zrobiło gorąco i idziemy tańczyć razem w wyspiarskich klimatach. Chodźcie, rozkręcamy imprezę, dziewczyny, to jest nasz wieczór. W górę serca, w górę drinki, w górę spódniczki troszeczkę. Wyciągamy nasze długie nogi i tańczymy, jakby nie było. Zasługujemy na taki jeden dzień, kiedy możemy się trochę pobawić. Oczywiście chce nam się szybko pisiu. No nie, no nie wierzę. Dobra, to skocz pisiu i potem wrócimy tutaj na tańce. Zobaczcie, jak dziewczyny, każdy, każda tańczy po swojemu, ale bawią się chyba fantastycznie. Tak to przynajmniej wygląda. Mele trochę po wyspiarsku kręci tak bioderkami. Wyobraźmy ją sobie, że miałaby teraz tą taką spódniczkę z trawy, także naprawdę fajnie by to wyglądało. Przyszedł nawet jej mąż sobie na nią popatrzeć, no wiesz co, mógłbyś jeden dzień dać jej od siebie wolne. Tak jak to zrobił nasz Patryk, pozwolić jej spędzić dzień kobiet, wśród kobiet tak naprawdę, wśród swoich koleżanek, ale nie, on musi po swojemu tutaj ją kontrolować. Chociaż właściwie może my to wszystko źle czytamy i po prostu nie widział ją cały dzień, się za nią stęsknił i dlatego tutaj przyszedł. Różnie tak naprawdę bywa. Tymczasem my wróciliśmy właśnie z toalety i również bawimy się tutaj z koleżankami, tańczymy. Zobaczcie, jak wygląda nasza Emily. Uważam, że ślicznie, także zabawa na pewno będzie trwała do białego rana. Dzisiaj nie zwiniemy się tak szybko jak poprzednio. Dopiero jak zamkną bar, chyba właśnie zamknęli, sobie pójdziemy. Patrzcie, nawet szamanka odwiedziła wysp, tutaj wyspiarski Dzień Kobiet, także poprawimy jej humor, porozmawiamy z nią chwilkę.
O technikach fitnessu, proszę bardzo. Bardzo się cieszymy, że tutaj przyszła do nas. Patrzcie, tam są jakieś nawet flirty, ale też sobie przypominam, że te dwie panie też są małżeństwem, więc się nie ma co dziwić, że tutaj wszyscy poniekąd też świętują ten dzień e, miłości, który myśmy troszeczkę, no trochę z niego zrezygnowaliśmy tutaj na rzecz właśnie naszych wyspiarskich koleżanek, ale Patryk sam wyszedł z taką inicjatywą, więc na pewno nie będzie miał tego nam za złe. Entuzjazmuj się muzyką wyspiarską, e, potem może to jeszcze chwileczkę do tej szamanki, proszę bardzo, plotkuj z nią chwilkę, powiedz jej, że może cały czas próbujecie tutaj z mężem przeganiać te wszystkie właśnie mewy, ale no żółwi jak nie było widać, tak widać nie ma, ale cisza. Odjechałam trochę od baru i wam powiem, że naprawdę się zrobiło cicho. Szybciutko tutaj cię teleportuję na chwilkę, żebyś przestraszyła to stado. Proszę bardzo, nie wiem, czy mi się udało, chyba i tak byś musiała się przejść, co? Tak, idzie. Dobra, najważniejsze, że pomiędzy cały czas pamiętamy o naszym celu powrotu żółwi. Przestraszyliśmy, fantastycznie. E, właściwie wydaje mi się, że byś już pewnie chciała sobie z tej imprezy wyjść. Ja wiem, że mówiliśmy, no właściwie nie, dobra. MissSims, co ty gadasz? Mówiliśmy do białego rana, to tańczmy do białego rana. Podejdź tutaj razem, potem wszystkie razem tańczcie. Myślę, że przez chwilę byś się mogła może ty tutaj przyrządzić drinki, czemu by nie? Przygotuj napoje dla wszystkich. Zobaczymy, co tutaj masz w swoich umiejętnościach. No, szału nie ma, zobaczcie, naprawdę nie ma szału, ale coś tutaj sobie zrobimy na przykład, no nie wiem, nie ma jakiegoś zwykłego piwka, czy zwykłego wina, delikatne, ciemne, dobra, niech jest delikatne, ciemne wino. Zaraz wam wszystkim przygotujemy i się napijemy, żeby nie tracić okazji i naszego wieczoru, żeby wszystkie kobiety wyspy tak naprawdę mogły być w jednym miejscu i zobaczcie, tak właśnie sobie tutaj wywijać, jak to robią w chwili obecnej. O, możemy sobie na nie popatrzeć. Emily ewidentnie chyba dzisiaj nie do końca jest w humorze, niby się uśmiecha, ale jednak coś tam smutnego na jej twarzy widać. Może tęskni za Patrykiem, wiecie? Może niby docenia, że ją zostawi tutaj wśród dziewczyn, niby się fajnie bawi, ale pewnie myśli o tym, że fajnie, gdyby ten jej mąż gdzieś tu obok jednak był. Niemniej, no bierzemy się za drinki, coś się mi tutaj znowu zbugowało, nie wiem dlaczego tak się dzieje. Bierzemy od nowa, przygotuj napoje dla wszystkich, weźmy sobie wtedy może, nie wiem, słodką pikanterię, może z tym ci pójdzie lepiej. Uwaga, uwaga, pierwszy raz nasza Emily staje za barem. Zobaczcie, widzicie? Ewidentnie jest jakiś błąd, nie wiem dlaczego, ciężko mi jest powiedzieć. Jesteśmy bardzo rozbawieni, myślę, że godzina druga, wszyscy wracają do domu, my też powinniśmy pomalutku w stronę domu pobiec, bo no... Rano czeka nas kolejny dzień, musimy się położyć, żeby się wyspać, musimy coś jeszcze wszamać, bo tutaj niestety nic nie ma. I rano będzie kolejny piękny, wyspiarski poranek. Wróciliśmy, od razu wysłałam Emily na dmuchany materac, dlatego że liczę, że utnie sobie drzemkę i zrobimy w ten sposób jej tutaj te pragnienie życiowe. Jeżeli chodzi o Patryka, to Był już pożar. Oczywiście, że był przed chwilą pożar przy tym naszym nieszczęsnym grillu. Słuchajcie, postanowiłam, że po prostu zrobię tak, że go troszeczkę odsunę tutaj od tej ściany, bo może ta ściana powodowała ten pożar, nie wiem. Poddaję się, ale nie chcę się poddawać, więc będziemy do skutku próbowali zrobić to jedno, bo wiecie co, chciałabym, żeby oni wrócili z tą cechą. Nie jest to absolutnie wyzwanie Sulani. Jeżeli ktoś z was robi wyzwanie Sulani, to się tym nie przejmujcie. Nie było nigdzie o tym, że musimy wypełnić aspiracje, ale ja po prostu bym tego sobie bardzo mocno życzyła. No zdrzemnij się, Emily, nie walcz ze zmęczeniem. Spróbuj zamknąć te oczy na dłużej. Zobaczcie, no ewidentnie jest zmęczona, próbuje, ale jednak coś nie do końca wychodzi, a bardzo by nam się przydało, bo właśnie tutaj, żeby się zdrzemnęła, o, udało się, zdrzemnęła się. No a w międzyczasie oczywiście u nas wybuchł pożar, także e, fantastycznie. O nie, Patryk się pali. Ugaś się, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Zobaczcie, sam się ugasił, sam na siebie pryskał gaśnicą, biedny. Nie ma się co dziwić, że na końcu życia będzie miał raczej uraz do ognia. Zobaczcie, ugasił ogień, e, ugasi teraz jeszcze tutaj, a i tak tutaj ta obawa nie znika. Nie wiem, dziwna sprawa. W każdym bądź razie, Patryku, idź się wykąp, bardzo cię przepraszam. Interakcja niedostępna, no już dostępna. Najważniejsze, że udało ci się zrobić tą piątą potrawę i teraz już przysięgam, nie dotkniemy nigdy więcej grilla, nawet go nie odkupię wam od nowa. Wprost przeciwnie, mogę go ewentualnie sprzedać. Zwiedzaj jaskinię na plaży, znajdź ukryty skarb, zajmiemy się tym, nie przejmuj się, wykąp się, odpocznij troszeczkę i za chwilę po prostu położysz się spać. Nie będziemy już dzisiaj nic od ciebie więcej chcieli. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o naszą Emily, czekajcie, widziałam gdzieś syrena? Nie, wydawało mi się tylko. A kto to jest? Bob Pancakes? Nie, już myślałam. Spełniliśmy nasze plażową potrzebę, dzięki czemu dostaliśmy tutaj cechę luzaczka, czyli luzaccy simowie nigdy nie są spięci. Uważam, że to jest bardzo fajna pamiątka z Sulani, która na pewno nam się przyda. Zobaczymy sobie tutaj ich w życiu. Pierwsza styczność z ogniem, pierwsza barabara, ślub, zakochanie się, zdobycie najlepszego przyjaciela, okej. Tutaj mamy też a propos syren, a tutaj mamy pewną kwestię, o której nie wiem, czy nasi simowie jeszcze są po prostu gotowi, żeby wam o niej powiedzieć. Chyba na razie się jeszcze wstrzymamy, ale jak już się możecie domyśleć, na tle tej rodziny wydarzyła się pewna życiowa tragedia. No nie będziemy dzisiaj o tym rozmawiali, dzisiaj staramy się cieszyć z tego powodu, że udało nam się tutaj zdobyć naszą aspirację związaną z Sulani. Swoją drogą pokażę wam, bo ktoś chce od nas kupić obraz, zaraz zobaczymy za ile, ej, dwa nawet, dwieście czterdzieści i czterysta dwadzieścia, ale jak wiemy, nam nie chodzi o pieniądze, a tylko o to, żeby ludzie mogli podziwiać, moi drodzy. Czemu nie możemy wystawić na Plopsy? Nie posiada, ale sprzedać normalnie będziemy mogli, żeby ludzie mogli podziwiać nasz po prostu tutaj talent wszędzie, gdzie tylko się da. Słuchajcie, ja myślę, że ten intensywny dzień, w którym był Dzień Kobiet i Dzień Miłości oraz w którym udało nam się spełnić ich pragnienie życiowe, właściwie bardziej na razie Emily, ale oczywiście nad Patrykiem też będziemy pracowali, pozwolę sobie ten odcinek teraz już zakończyć. Dziękuję Wam bardzo, do usłyszenia, pozdrawiam, misssims.